Dostęp do banku za pomocą aplikacji czy komputera stał się powszechny. Nie musimy wychodzić z domu, żeby zamówić i zapłacić za zakupy, opłacić rachunki, założyć lokatę czy zlecić przelew bankowy. W dowolnym momencie, siedząc wygodnie na kanapie, możemy sprawdzić online stan rachunku, śledzić swoje operacje bankowe czy założyć profil zaufany, dzięki któremu załatwimy wiele spraw urzędowych. Wszystko bez czekania w kolejkach. Wystarczy zalogować się do swojego banku. Musimy jednak pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa, by nie paść ofiarą phishingu. Dlatego, jeśli planujesz korzystanie z bankowości elektronicznej, chcesz dowiedzieć się, jak założyć konto osobiste, sprawdzić dostępne usługi, poznać nowe możliwości załatwiania spraw przez internet, a przede wszystkim dowiedzieć się, jak bezpiecznie korzystać z bankowości elektronicznej, skorzystaj z kursu online dostępnego na stronie cik.uke.gov.pl.